Dzień dobry Państwu, to podcast serwisu W A W for Free, który jest niezmiennie dostępny pod adresem waw cztery free kropka p l. Mamy również profil na Patronite. Jeżeli ktoś chciałby tam zawędrować i nas wesprzeć, to nie będziemy przeciwni. Zapraszam również do słuchania mojego prywatnego podcastu Chyba nie wiem. Ja nazywam się Albert, a ów podcast dostępny jest na Spotify, Anchor czy na przykład Empik Go. Życzę z tego miejsca wszystkim mamom z okazji ich święta, czyli Dnia Matki, wszystkiego dobrego, wytchnienia i spokoju. Pamiętajcie, że czasem można coś zrobić samemu, poza rodziną może skorzystać z którychś z darmowych wydarzeń. A jeżeli dla was pełnię szczęścia stanowi współistnienie z rodziną, to możecie ich wszystkich zabrać na jedno z tych wydarzeń. Dodatkowo, drodzy Państwo, w weekend będzie jeszcze ważniejsze wydarzenie, czyli Dzień Dziecka. Będzie dlatego odcinek skupiony głównie wokół wydarzeń z nim związanych. A jako że ten odcinek skrzy się od wydarzeń, jest ich tak dużo, to przechodzę już bezpośrednio do omówienia. Zapraszam. Czasem warto zacząć od końca, bo to, jak on się rozegra, pozostawia w nas określony smak i buduje te najważniejsze wspomnienia. Dlatego zaczniemy od omówienia wydarzenia niedzielnego. dwudziestego dziewiątego maja odbędzie się piknik jubileuszowy Zamku Królewskiego w Warszawie od godziny dziesiątej, oczywiście Śródmieście Ogrody Królewskie przy Zamku. Drodzy Państwo, już po raz drugi w ramach obchodów jubileuszu pięćdziesięciolecia odbudowy Zamku Królewskiego w Warszawie zapraszamy na wielkie rodzinne świętowanie w Ogrodach Królewskich, zielonym sercu Warszawy. Zabieramy całą rodzinę, najmłodszych i myślę, że warto tam się udać. Ogrody będą otwarte od jedenastej do dwudziestej pierwszej, no i będą również dodatkowe atrakcje. Strefa sportowa, czy food trucki, a także pokazy naukowe i warsztaty. No nic, tylko widzimy się w niedzielę. I wracamy do soboty. Rodzinny Dzień Dziecka na Woli dwudziestego ósmego maja od godziny dwunastej, Park Sowińskiego. I tamże z okazji Dnia Dziecka organizowany jest piknik rodzinny. Dla dzieci przewidziano gry, zabawy, dmuchańce, baseny z piłeczkami. Nie zabraknie też atrakcji dla dorosłych, będą zabiegi kosmetyczne, warsztaty kulinarne, miejsce do majsterkowania czy kursy wizażu. Zapraszamy. Ursynów również ma swoją propozycję na Dzień Dziecka, a będzie nim Góralski Dzień Dziecka. Odbędzie się dwudziestego ósmego maja, czyli w sobotę, od godziny dwunastej, Dom Sztuki. Będzie to prelekcja o góralskiej kulturze, zwyczajach oraz tradycyjnych strojach regionalnych. Prelekcja będzie połączona z pokazem zdjęć oraz oryginalnych eksponatów. Wydarzenie potrwa około czterech godzin, wstęp jest wolny, ale liczba miejsc ograniczona, także zapraszamy. Spieszę z informacją, że już w czwartek dwudziestego szóstego Startują targi książki w Warszawie. Potrwa całe wydarzenie do niedzieli włącznie, a dodatkowo równolegle z owym wydarzeniem startuje kolejna edycja festiwalu Komiksowa Warszawa. Także będzie co robić dla wszystkich czytelników. Zdaję sobie sprawę, że nie jest to wydarzenie tylko dla najmłodszych, ale dla każdego miłośnika tak zwanej dobrej książki, która jest poszukiwana chyba przez całe życie. Dokładna rozpiska, kiedy są otwarte targi, to wszystko znajdziemy na stronie wydarzenia. A warto wspomnieć, że miłośników literatury kryminalnej na przykład zaprosimy na festiwal Kryminalna Warszawa. Dla fanów fantastyki stworzyliśmy strefę, w której w sobotę i niedzielę będą mogli spotkać się z najpopularniejszymi autorami tego gatunku. No, no, komiksowa Warszawa to chyba samo przez się rozumiemy. Zapraszam na owo wydarzenie. Warto się rozwijać. A od wtorku do niedzieli rozgrywa się festiwal Kino w Trampkach dwa tysiące dwadzieścia dwa. I co prawda większość pokazów podczas jego trwania jest płatnych, no ale my wspomnimy o dwóch zupełnie darmowych. dziesięć na dziesięć i Young Vibes. Całość rozgrywa się w Śródmieściu w Kinotece, czyli w Pałacu Kultury, więc możemy przy okazji policzyć, ile tam naprawdę jest schodów. Cóż to jest dziesięć na dziesięć? Jest to dziesięć polskich filmów na dziesięciolecie kina w Trampkach, czyli między innymi Sala Samobójców będzie tam do obejrzenia. No i warto wiedzieć, że wcześniej trzeba odebrać wejściówkę, żeby móc się udać na seans. Szczegóły oczywiście wydarzenia na stronie. A Young Vibes jest to pokaz filmów stworzonych przez młodych. W całości rozgrywa się w piątek. Myślę, że warto prześledzić, sprawdzić i upewnić się, które rzeczywiście są darmowe, i zapraszamy na projekcję. A jeśli ktoś chciałby odwiedzić tak zwaną sypialnię Warszawy, to rozgrywają się Dni Pruszkowa. Od piątku dwudziestego siódmego maja do niedzieli dwudziestego dziewiątego startujemy od godziny piętnastej. Drodzy Państwo, będzie krótka anegdota związana z moim życiem i wspomnieniami. Brałem kiedyś udział w zawodach siatkówki podczas Dni Pruszkowa. Była to siatkówka złożona z dwóch, nie, z trzech osób. <laughs> Przepraszam, pominąłem jednego kolegę. I nazywaliśmy się, uwaga, Dzikie Kormorany. I niestety ta nazwa do nas przylgnęła, bo gdy chcieliśmy z nią zerwać i w następnym roku startowaliśmy, to powiedzieli, że żeby zachować ciągłość, to powinniśmy nazywać się tak samo. Wynegocjowaliśmy jedynie, że pozostaliśmy Kormorany. Udało się pozbyć tego przydomku Dzikie I cóż, udało nam się zająć pierwsze miejsce, a w następnym roku trzecie. Bez tą e, chyba moje największe sportowe <laughs> osiągnięcie w życiu, uścisk dłoni prezydenta miasta i drobne fanty. Więc myślę, że warto, drodzy Państwo, się tam udać. Na szczęście ja już nie będę grał, więc nikt nie musi się ze mną, ze mnie śmiać. Będą koncerty, także zapraszamy i to jest oczywiście dla ludzi w każdym wieku. Między innymi Natalia Kukulska dla nas zaśpiewa, będą występy szkół i przedszkoli. No, po prostu rewelacja. Zapraszamy. Natomiast Muzeum Polin zaprasza na smakowity Dzień Dziecka dwudziestego dziewiątego maja, czyli już niedziela od godziny jedenastej, Śródmieście, Muzeum Historii Żydów Polskich Polin. Będzie oczywiście wspólne ruszenie w miasto, żeby rozwiązywać kulinarne zagadki i próbować przysmaków z różnych rejonów świata. Zagramy też razem w rodzinną grę Od kuchni. Żydowska kultura kulinarna. Wstęp jest bezpłatny, na wszystkie wydarzenia obowiązuje rezerwacja bezpłatnych wejściówek. Zapraszamy. dwudziestopięciolecie Konstytucji Polski możemy za to świętować od godziny dwunastej w niedzielę w Śródmieściu nad Wisłą, multimedialnym parku Fontann. Ramowy scenariusz. dwunasta, osiemnasta piknik, dziewiętnasta trzydzieści, dwudziesta pięćdziesiąt koncert zespołu Mazowsze, a potem pokaz fontann. Zapraszamy także, a może przede wszystkim najmłodszych, ponieważ będą dostępne animacje, czynna przez cały dzień strefa aktywności dla dzieciaków, tworzenie wspólnego obrazu, tworzenie flag, kotylionów, malowanie buziek, skręcanie baloników oraz wielkie bańki mydlane. Świętujmy razem! Kolejne zaproszenie pod Warszawę, nastąpi finał festiwalu Świdermajer dwa tysiące dwudziestego drugiego. dwudziestego dziewiątego maja, niedziela, godzina dwunasta, Otwock, ulica Armii Krajowej osiem, a tam między innymi szachy przy Gurewiczu, warsztaty plastyczne dla dzieci czy przejażdżki rikszą. Również na scenie odbędą się różnego rodzaju koncerty, w szczególności polecamy dla dzieci i dorosłych Pablo Pawo i Ludziki. Zapraszamy wszystkich zainteresowanych. A wszystkie dzieci spragnione kultury tak zwanej wysokiej zapraszamy w niedzielę dwudziestego dziewiątego maja od godziny dwunastej trzydzieści na Bielany do parku imienia Zbigniewa Herberta. Tamże zagra dla nas kwartet Amok i zapraszamy wszystkie dzieci na koncert Klasyka dla Smyka w wykonaniu wspomnianego zespołu. Na początku koncertu poznacie, na czym polega strojenie instrumentów oraz usłyszycie utwór Eine Kleine Nacht Musik. Wstęp oczywiście wolny, a dodatkowo na zakończenie koncertu usłyszycie, drogie dzieci, utwór z filmu Gwiezdne Wojny, Lord Vader. <laughs> Także zapraszamy. I teraz, drodzy Państwo, bonus wydarzeniowy, bo już w sam Dzień Dziecka, czyli pierwszego czerwca, to będzie środa, więc teoretycznie nie weekend, ale kto by się przejmował, Magiczny Dzień Dziecka w Teatrze Kwadrat. Scena Teatru Kwadrat zamieni się w świat pełen magii i baśniowych postaci. Wszystko za sprawą niezwykłego Dnia Dziecka, na którym spotkają się dzieci z Polski i Ukrainy. W programie między innymi czytanie bajek w wykonaniu aktorów Teatru Kwadrat, pokaz iluzjonisty i bajkowa kawiarenka. Wstęp jest bezpłatny po wcześniejszym zapisaniu się. Ilość miejsc ograniczona, czyli tak obowiązują złowrogie wcześniejsze zapisy. A Dzień Dziecka upłynie z kolei na Bródnie, również pierwszego czerwca od godziny piętnastej, Targówek, Park Rzeźby na Bródnie. I tamże mamy coś wyjątkowego dla tych, którzy lubią patrzeć na żaglówki, łódki i inne konstrukcje unoszące się na wodzie. Rzeźbiarz Józek Gałązka pewnego dnia był w Paryżu. W parku obok Luwru zachwycił się modelami łódek puszczanymi na wodzie. Paryska tradycja zabawy łódkami ma już ponad sto lat i została utrwalona na płótnach przez wielu słynnych malarzy. Jeżeli Państwo chcieliby to zobaczyć, no to w takim razie zapraszamy. A nie będzie to zwykłe oglądanie obrazów, ponieważ wspomniany rzeźbiarz przygotował łódki żaglowe, żeby podobnie jak pod Luwrem można było je puszczać w parku rzeźby na Bródnie. To właśnie będziemy robić pierwszego czerwca. Dzień Dziecka można również spędzić w Ośrodku Kultury Wesoła. Od godziny szesnastej, ulica Starzyńskiego dwadzieścia jeden. Warto pamiętać, że liczba miejsc jest ograniczona, więc obowiązują wcześniejsze zapisy. Najpierw będzie pokaz filmowy Manu bądź sobą, czyli jest to bajka około dziewięćdziesiąt minut przeznaczona dla dzieci w wieku powyżej siódmego roku życia. Po seansie zachęcamy do wzięcia udziału w warsztatach plastycznych prowadzonych przez wolontariuszy Ośrodka Kultury. Niech to będzie dobrze spędzony czas. Zapraszamy! Na koniec przypominam, że więcej propozycji do znalezienia w serwisie W A W for Free. Tam też znajdują się szczegóły wydarzeń, o których opowiedziałem w tym odcinku, plus informacje o ewentualnych zmianach w tychże. Zapraszam również na mój prywatny podcast, chyba nie wiem, dostępny na Google Podcast, Anchor, Spotify czy Empik Go. Do usłyszenia, pa pa!